No dobrze, kochani, zanim zbierzemy dane biometryczne salamandry, to co chcę zrobić, bo tak jest duża, to umieścić ją w tym pojemniku, żebyśmy mogli przyjrzeć się jej naprawdę fajnym cechom. To pozwoli wam przyjrzeć się temu bliżej, a nam oczywiście będzie dane podziwiać. Okej, wpuśćmy tam salamandrę. O, to będzie fajne. Macie dobre ujęcia? Tak. No to do dzieła. Wow. Salamandra olbrzymia japońska. Czy widzieliście kiedyś płaza tej wielkości? Jest tak duża, że prawie nie mieści się w pojemniku. Zwróćcie uwagę na kształt głowy tej salamandry. Ma kształt klina, jest duża i jest płaska. Pozwala im to przecinać nurt i z pewnością wślizgiwać się pod skały, gdzie budują swoje legowiska. A co jest bardzo charakterystyczne u tej salamandry w porównaniu do diabła błotnego, to wszystkie te małe mięsiste guzki na głowie. Nie widzieliśmy tego u diabła błotnego. I zakładam, proszę mnie poprawić, doktorze Okada, jeśli się mylę, że to są narządy zmysłów, prawda?
Tak.
Aby lepiej orientowały się w otoczeniu i wyczuwały substancje chemiczne, ponieważ mają, jak widać, bardzo małe oczy i słaby wzrok. Dlatego też, aby poruszać się w otoczeniu, wykorzystują przede wszystkim receptory chemiczne. A teraz, gdy przesuniemy się wzdłuż ciała płaza, zauważymy płaty skóry. Prawda? Wygląda na bardzo pomarszczoną. Klapy te pomagają w wymianie gazów w wodzie. Zasadniczo jest to sposób na oddychanie, gdy są całkowicie zanurzone. Jak wiemy, wiele płazów chłonie środowisko, jak i tlen przez skórę. Salamandra olbrzymia japońska jest doskonałym przykładem płaza, który oddycha za pomocą skóry. Zauważcie, że odległość między przednimi i tylnymi nogami jest dość wyraźna, prawda? Pozwala im to na utrzymanie ciała bardzo nisko i kucanie nad brzegiem rzeki. Każde z tych ramion, a także oczywiście nogi są bardzo krótkie i krępe. Jednak są uzbrojone w małe opuszki na palcach. Mają 4 palce z przodu i 5 palców z tyłu. A te małe modzele, mające niemal brzoskwiniowy kolor, pozwalają im przyczepiać się do dna rzeki. Doktorze Okada, czy możemy obejrzeć palce u nóg salamandry? Pokażmy te małe modzele, być może na tylnej stopie. Jeśli mógłbyś podnieść nogę, żeby Mario mógł tam położyć kamerę. Zobaczymy, czy możemy obejrzeć te modzele. Widzicie? Zauważyliście pewnie, że stopy nie są błoniaste jak u żaby, prawda? Wygląda to tak, jakby było zrobione z błony pławnej. Dokładnie tam, gdzie palce łączą się ze stopą. Jednak to właśnie te podkładki pozwalają im poruszać się w środowisku. Mogą one pozostać na swoim miejscu, niezależnie od siły prądu. Zauważyłem, że jest tam coś w rodzaju małego wgłębienia. Kilka wgłębień w ogonie. Czy być może coś próbowało ją zjeść?
Tak, ugryziona lub uderzyła w kamień.